Atem Polska, działając pod międzynarodową marką Axians, zapewnia integrację sieci stacjonarnych i mobilnych, a także zarządza szybkim i masowym wdrażaniem infrastruktury cyfrowej. Nasze usługi obejmują pełen cykl życia systemów teleinformatycznych, energetycznych i radiowo-telewizyjnych. Zapewniamy rozwiązania pod klucz, począwszy od doradztwa biznesowego, poprzez planowanie i projektowanie, po integrację komponentów sieciowych i zaopatrzenie. Oferujemy całą gamę technologii szerokopasmowych dla dostawców usług, instytucji publicznych i przedsiębiorstw prywatnych oraz dla władz lokalnych. Budujemy i utrzymujemy sieci, zapewniając prawidłowe funkcjonowanie systemów transportowych. Realizujemy projekt instalacji i utrzymania repeaterów w wagonach P K P. Projektujemy i realizujemy systemy G S M R, systemy dynamicznej informacji pasażerskiej i sterowania ruchem kolejowym. Jesteśmy ekspertami w zakresie mobilnego dostępu komercyjnego dwa G, trzy G i cztery G, a także sieci takich jak Tetra z przeznaczeniem do celów zapewnienia bezpieczeństwa w energetyce. Wiedza i umiejętności kierowników projektu pozwalają na całościowe przeprowadzenie procesu. Szefowie projektu czuwają nad realizacją pod kątem technologicznym, handlowym i wynikowym. Działając w czternastu oddziałach w Polsce, zatrudniamy certyfikowanych specjalistów w dziedzinach planowania, projektowania, budowy, implementacji i utrzymania sieci.
Atem Polska działa na rynku telekomunikacyjnym dwadzieścia lat. Jesteśmy częścią międzynarodowej grupy Vinci Energies od dziesięciu lat. Prowadzimy duże, złożone procesy inwestycyjne i utrzymaniowe. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie potrzebna jest wiedza o pełnym cyklu życia systemów teleinformatycznych.
Atem Polska. Światowe rozwiązania bliżej niż myślisz.